Która jest godzina? Dobra, i teraz sytuacja wygląda tak. Wejdę sobie w opcję. Oglądamy film. Canal Plus, Jawol. I klikniemy sobie opcję na pilocie. Cyk. Obraz znika. Czy ktoś z tego całego Canal Plusa może mi powiedzieć, o co tu chodzi? Czemu jak włączę opcję i pojawią się opcje w telewizorze, to znika obraz? Po prostu znika. Czy tam siedzą programiści, czy jakieś dzieci? Czy ktoś to testuje w ogóle? Czy dostarczacie jakieś gówno ludziom, za które jeszcze każecie płacić?